Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj jest piątek, czas na moim profilu firmowym na lemonowy tip, poradę lub wskazówkę podróżniczą. Postanowiłam dzisiaj nagrać krótkie wideo, ponieważ dostaję ostatnio bardzo dużo zapytań odnośnie organizacji podróży, ponieważ gdzieś już w mediach tak krążą informacje o tym, że turystyka się otwiera, że będzie można już tak bardziej swobodnie podróżować. Owszem, oczywiście te informacje są jak najbardziej prawdziwe, natomiast sytuacja też jest taka, że w wielu jeszcze miejscach, ja mówię tutaj głównie o państwach Unii Europejskiej, tak, i Europy oczywiście, bo ja podróżuję głównie do tych miejsc, są dosyć duże obostrzenia. Ty nie musisz o tym wiedzieć, tak? Masz właśnie taki, taką osobę jak ja, czyli biuro turystyczne, które te wszystkie informacje posiada. Dlatego też ja przyznam się szczerze, nie rzucam się tak na głęboką wodę. Jestem oczywiście pełna optymizmu i nadziei na to, że troszeczkę więcej będziemy podróżować w tym roku. Natomiast mówię, jeszcze wiele państw Unii Europejskiej i Europy jest po prostu zamknięta na turystów, albo też sytuacja jest taka, że są bardzo duże obostrzenia. Więc my, jako organizatorzy różnego typu wyjazdów, no nie możemy podjąć się organizacji właśnie jakiejś, jakiegoś wyjazdu, jakiejś podróży, czy zorganizować coś specjalnie dla Ciebie, dlatego że jeszcze do końca no nie jest to wszystko pootwierane, tak? Bo dla nas, dla mnie, żebym mogła swobodnie zabrać jakąś grupę na wyjazd, no muszą być też jasno określone warunki, tak? Jeszcze to wszystko jest w trakcie tak naprawdę pracy, tak? Te dekrety zmieniają się czasami z tygodnia na tydzień. Teraz mamy taką nadzieję, ja czekam tak do połowy czerwca, bo dużo państw zapowiedziało już taką informację, że gdzieś tam w połowie czerwca, czy dwudziestego, czy do dwudziestego czerwca, czy do dziesiątego czerwca wyda więcej informacji na temat podróży. Na razie no po prostu są ograniczenia, jest dużo ograniczeń um, takich, że jest w niektórych państwach jest kwarantanna, tak? Na przykład bierzemy, oczywiście już Wyspy Brytyjskie nie są w Unii Europejskiej, natomiast są w Europie, więc ja jestem bardzo zainteresowana podróżami na Wyspy Brytyjskie. Tam na razie jeszcze jest bardzo ciężko podróżować, dlatego że jest kwarantanna dziesięciodniowa, dlatego że trzeba wykonać trzy testy. Jeden test przed wyjazdem, dwa testy w trakcie. Testy, które się mm, robi w trakcie, kosztują około dwieście funtów. Także no, są to ogromne sumy pieniędzy, ale poza tym no, lecąc na Wyspy Brytyjskie, najpierw musimy tak naprawdę dziesięć dni odbyć kwarantanny. No więc to jeżeli chodzi o nasze podróże, w ogóle nie ma takiej możliwości. Czekamy, tak, bo Wyspy Brytyjskie na dniach mają znowu dać nowe informacje na temat właśnie w ogóle, tak, pandemii koronawirusa i tych obostrzeń, luzowania obostrzeń, no ale my głównie czekamy na te informacje dla turystów. Również Islandia, no na razie też jest tak, że jest tam jeden albo dwa dni kwarantanny, jest jeden albo są dwa dni kwarantanny, ale to też ma się zmienić, tak? My planujemy wyjazd na Islandię w sierpniu i prawdopodobnie już będzie bardzo dobrze, tak, na Islandii, więc będzie można, będzie można latać, ale bardzo dobrze też muszę tutaj podkreślić, że dla tych osób, które są zaszczepione, tak? Więc tutaj mówię, wybierając się do jakiegoś państwa, jeżeli planujecie wyjazd, trzeba naprawdę spędzić sporo czasu na bardzo rzetelnych stronach internetowych, które mówią o tym, jakie są restrykcje w danym państwie, tak? Czy jest wymagany test, jaki jest ten test, czy, jest, czy e, na przykład ozdrowieńcy mogą e, wlatywać bez problemu, czy osoby zaszczepione, bo to też nie jest powiedziane na dzień dzisiejszy, że osoby zaszczepione mogą wszędzie latać. Na razie jeszcze takich e, jednolitych regulacji nie ma, tak? Być może to się zmieni, bo Unia Europejska mówi o e, tym paszporcie, tak, szczepionkowym. Zobaczymy, to wszystko, słuchajcie, się dzieje. No, wszyscy uczestniczymy w takim wielkim eksperymencie, tak, związanym z, i ze szczepionkami, korona, ze szczepionkami, tak, na koronawirusa, więc sytuacja jest taka, że mm, musimy trochę być cierpliwi, musimy też, oczywiście dzwońcie, pytajcie się, tak, jak wygląda. Ja jestem bardzo szczęśliwa, że dużo osób czeka, tak, że dużo osób chce ze mną podróżować i że mnóstwo z Was no po prostu jest na tyle cierpliwych, że czeka tak naprawdę na to zielone światło, na które ja zawsze mówię, słuchajcie, musimy poczekać, tak? Ale z drugiej strony bądźcie też wyrozumiali. Ja mówię o swojej sytuacji bardzo butikowego biura podróży, podróży, które nie może sobie już po tak naprawdę piętnastu miesiącach no, funkcjonowania takiego na no, bardzo małego funkcjonowania. Mogę powiedzieć, że teoretycznie przez te piętnaście miesięcy odbyło się tylko i wyłącznie kilka wyjazdów, więc ja też przyznam się, że nie mogę podjąć decyzji o tym, że organizuję po prostu wyjazd, jeżeli nie wiem, że wszystko na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, ja mówię, związane to jest z koronawirusem, bo mówię, różne rzeczy się dzieją na wyjazdach, tak? Ja jestem tego świadoma, jestem, umiem zadziałać w różnych sytuacjach, natomiast mówię, jeżeli chodzi o koronawirusa i restrykcje i też te wszystkie obostrzenia, no tutaj przykro mi bardzo, ja nie jestem w stanie zadziałać. Musimy się dostosować do tych warunków, więc sytuacja jest taka, że jak ja wiem, że jest dużo jeszcze restrykcji, jest dużo wymogów, to nie podejmuję tak naprawdę organizacji wyjazdu, dlatego że nie dość, że on będzie dla mnie mocno stresujący, to również dla Was będzie mocno stresujący, bo samo przygotowanie dokumentów, tak, niektóre państwa wymagają kody Q R, trzeba się zarejestrować, trzeba wypełniać, trzeba mieć je dobrze wydrukowane, czy na przykład też testy, które muszą być tłumaczone, na język angielski, tak? Więc to się wydaje dla, dla jednych z Was może to się wydać bardzo proste, tak? Co to jest, co to jest za problem wydrukować kod Q R, albo na przykład zrobić test i mieć go przetłumaczonego na język angielski. Natomiast z drugiej strony jest też wiele osób, które po prostu napotyka trudności właśnie z takimi rzeczami. Druga sprawa też jest taka, co się też dzieje w naszym świecie turystycznym, tak? Okazuje się, że na przykład gdzieś tam była sytuacja, że można było wlecieć do Grecji, jeżeli się jest zaszczepionym, tak? A później się okazało, że Polacy gdzieś tam utknęli, dlatego że nie mieli wpisanej y, chyba nazwy szczepionki. I widzicie, to jest taka sytuacja, gdzie czasami trudno w ogóle jest znaleźć informację, że y, to i to musi być wymagane tak bardzo szczegółowo, nie? Bo tam no, zaświadczenie o szczepionce dobrze, mamy, tak? Natomiast później się jeszcze okazało, że te zaświadczenia nie były kompletne. Więc sytuacja jest taka, że ja też, przyznam się szczerze, mam obawy i boję się tego, że na przykład biorąc grupę do jakiegoś państwa, które powiedzmy jest teoretycznie otwarte, później może się okazać, że po prostu właśnie z, z tego tytułu, że gdzieś tam nie znaleźliśmy tych bardzo szczegółowych informacji, tak? Tutaj, tutaj jest oczywiście odpowiedzialność na mnie, albo coś się zmieniło, albo coś oni pomyśleli inaczej niż my myśleliśmy, My, my inaczej zinterpretowaliśmy, oni inaczej, no więc może być taka sytuacja, że czy nie, nie wpuszczą nas, czy będziemy musieli czekać, czy dodatkowe różne stresy mogą być. No poza tym też musimy pamiętać, że jeszcze nie wszystkie państwa są na tyle otwarte, że i restauracje są otwarte, i obiekty turystyczne są otwarte, i, i są godziny jeszcze policyjne w niektórych państwach, tak? Więc sytuacja jest taka, że to nie jest, to nie jest tak, że ja nie organizuję, ponieważ no teraz postanowiłam nie organizować wyjazdów. Ja bardzo chętnie bym zorganizowała wyjazd, tylko mówię, branie odpowiedzialności za każdego uczestnika i branie jeszcze odpowiedzialności finansowej, tak? Bo no mówię, różne rzeczy mogą się zadziać. Już ten, ten ponad rok pokazał nam, że naprawdę my jako organizatorzy jesteśmy odpowiedzialni za wszystko. Finansowo, finalnie my jako organizatorzy jesteśmy odpowiedzialni za, za to, co się dzieje na wyjeździe i po wyj- znaczy na wyjeździe, tak? Więc sytuacja jest taka, że no mówię, dla nas to jest bardzo duże wyzwanie i dużo biur turystycznych, to mówię też w imieniu innych biur turystycznych, działa teraz ostrożnie, ale działa ostrożnie dlatego, że mówię, musimy pamiętać o tym, że nas dosyć dużo spotkało przez te piętnaście miesięcy. Co się będzie działo u mnie w biurze turystycznym? Na pewno będą wyjazdy na tyle, ile pozwoli nam właśnie to luzowanie obostrzeń. Jeżeli państwa będą te restrykcje luzowały, to ja bardzo chętnie Was zabiorę na wyjazdy. Natomiast teraz też turystyka wygląda, zmieniła się, tak? Zmieniło się, zmienił się, zmieniły się trendy trochę turystyczne, zmieniło się to, w jaki sposób my się do tych podróży przygotowujemy, bo teraz na razie będzie taka sytuacja, ja myślę, że nawet ogłoszę wyjazd dwa tygodnie wcześniej, tak? To planowanie nie będzie tak jak przez chwilę, może to wróci za jakiś czas, ale na razie to planowanie może być takie, że tak naprawdę ja ogłoszę dwa, trzy tygodnie wcześniej, że jest wyjazd i zaproszę Was do udziału. Teraz też mam taką sytuację, że yy, tak, Rosję, tak, chcemy zorganizować wyjazdy do Rosji i na dzień dzisiejszy Rosja nie przyjmuje turystów, natomiast są grupy, mam dwie grupy, fantastyczne, wspaniałe grupy, które wiedzą, że muszą czekać, tak? Sytuacja jest taka, że dzisiaj nie przyjmują, bo dzisiaj nie ma dekretów, które mówią, że turyści mogą przyjeżdżać, natomiast sytuacja jest taka, że za kilka dni, chyba też właśnie w połowie, do połowy czerwca, może nawet wcześniej, Rosja określi, czy będzie wpuszczała na wakacje, czy nie będzie. Jeżeli będzie wpuszczała, to na jakich zasadach. Więc ja powiem Wam tak, w wakacje jestem już bardzo zapracowana, nareszcie. Powiem szczerze, cieszę się, bo wyjeżdżam na zaplanowane już bardzo dawno, tak? To nie jest coś nowego, ale ja planowałam wakacje rodzinne, wyjeżdżamy na cztery wyjazdy rodzinne, wyjeżdżam na Irlandię, bo przepraszam, Irlandię, wyjeżdżam na Islandię na trekking, z czego się bardzo cieszę i myślę, że już nic nie stanie nam na przeszkodzie, bo mamy wspaniałą grupę na trekking na Islandię. Później planuję Szkocję i tutaj jest tak naprawdę jeszcze pod znakiem zapytania, bo y, wszystko jest tak naprawdę gotowe. Grupa też już jest na Szkocję, natomiast no mówię, zobaczymy, jakie tutaj kroki podejmie Wielka Brytania co do wpuszczania y, turystów, ale natomiast zobaczcie, też jeszcze w drugą stronę może działać, dlatego że teraz ym, państwa europejskie boją się tego koronawirusa mutacji indyjskiej, która głównie jest właśnie w Wielkiej Brytanii. I wiem, że już chyba Niemcy, Austria zamykają się, tak, nie pozwalają latać do Wielkiej Brytanii, nie chcą, żeby przy, przylatywano z Wielkiej Brytanii. Więc może być sytuacja taka, że Wielka Brytania się otworzy, natomiast my się zamkniemy, my nie będziemy mogli, tak, latać do Wielkiej Brytanii. Więc widzicie, to jest tak dużo różnych aspektów, które my musimy wiedzieć, musimy spełniać, musimy dostosować się bądź nie, żeby można było podróżować. Dlatego mówię, ja jako właścicielka biura turystycznego, takiego butikowego, ale zresztą też duż, duzi turoperatorzy, z tego co się obserwuję, bo ja bardzo jestem zainteresowana tym rynkiem turystycznym, no jesteśmy po prostu ostrożni, tak? Bo już za dużo straciliśmy i finansów, i też no, nerwów, tak? Dużo stresu mieliśmy przez przez ostatni, przez ponad ostatni rok, więc mówię, teraz już zachowujemy ostrożność. Później mam zamiar też polecieć do Katalonii, tak, z grupą, na taką bardzo fajną wyprawę, bo będziemy w wiosce katalońskiej, teoretycznie nieturystycznej, więc to jest też tak bardzo fajnie, że będziemy tak od kuchni poznawać, tak, razem z mieszkańcami tej wioski będziemy właśnie mogli się pewnie integrować. Więc będzie Katalonia i myślę, że Katalonia na dziewięćdziesiąt procent nam się uda. I później planuję też już krótkie, właśnie to też ja po prostu podejmuję w tym roku takie organizację takich krótkich wyjazdów, tak? Gdzie wiem, że przez te cztery dni będąc gdzieś nie za wiele się może zdarzyć, no oczywiście może, bo to pokazało nam te, pokazało nam ten czas pandemii, że czasami w ciągu kilku godzin są po prostu zaskakujące decyzje, decyzje podejmowane, ale ja bym chciała zorganizować wyjazdy na Sycylię dwa, które bardzo serdecznie Wam polecam, ponieważ jedziemy w październiku, jest tam jeszcze fantastyczna pogoda, będziemy z no, przefantastycznym przewodnikiem, wszystko jest naprawdę super zorganizowane, więc bardzo serdecznie Was zapraszam. No i będę chciała jeszcze zorganizować kobiecy wyjazd na Gozo. To są takie plany. Ja jeszcze mam w głowie inne plany, natomiast mówię, ja też nie będę się porywać um, i ryzykować, tak? Ja już <laughs> dużo ryzykowałam, ale teraz mówię, sytuacja jest taka, że no, trzeba ostrożnie podchodzić do organizacji podróży. Ja ostrożnie podchodzę do organizacji podróży, dlatego też powiem Wam, że ostrożnie do tego podchodzę, dlatego, że, dlatego też moje biuro jeszcze funkcjonuje, tak? Moje biuro nie zbankrutowało, moje biuro nie zawiesiło działalności turystycznej, moje biuro mm, oddało klientom wpłacone zaliczki. To słuchajcie, też to są ogromne sumy, tak? Bo to jest ponad czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Ja musiałam w tamtym roku oddać. Niektórzy klienci, niewielka grupa klientów, za co bardzo serdecznie dziękuję tym, tym osobom, przeniosły też, tak, swoje, swoje finanse na wycieczki w tym roku, także też będziemy realizować. I mówię, dzięki tej ostrożności, dzięki temu, że też dobrym, przyznam się szczerze, kontaktom z kontrahentami, udało mi się wybrnąć, no nie powiem, że dobrze, tak, ale udało mi się całkiem nieźle wybrnąć z tej sytuacji koronawirusa. Mam plany, tak, mówię, wycieczki na pewno w Polsce będą realizowane, no więc też sytuacja jest taka, że ja mogę dalej funkcjonować i bardzo chcę, dlatego że wiem, że wielu z Was czeka na wyjazdy ze mną. Ja też czekam, słuchajcie, jestem bardzo stęskniona tych wyjazdów, kontaktów, tej fantastycznej atmosfery, która była zawsze na wyjazdach. Teraz jest taki czas, że ja często wspominam, tak? Zresztą też mam kontakt Przecież z Wami, z wieloma moimi e, uczestnikami wyjazdów, z czego się bardzo, bardzo cieszę. Wiem, że e, też wspieracie mnie w tej całej działalności mojej, e, co mnie też bardzo, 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 bardzo buduje i za co Wam bardzo serdecznie dziękuję. Więc słuchajcie, ja chcę działać, ja jestem gotowa, ja wiecie, tak, ja mam mnóstwo energii, optymizmu, ale mówię, tutaj nie mogę zaryzykować po prostu e, sypiąc z rękawa różne, e, różne programy, które mam tak naprawdę. Czekam, to co mogę zrobić, to co wiem, że, że tak naprawdę być może się uda, bo to też, słuchajcie, nie chcę robić Wam nadziei. Ja już zrobiłam nadzieję właśnie w tamtym roku, kiedy byłam przekonana, że już gdzieś na wiosnę będziemy mogli latać, bo tak gdzieś też były takie informacje, no ale niestety to się nie udało, więc też nie chcę tak zapisywać, później zwracać Wam tych zaliczek, bo to już nawet nie chodzi o pieniądze, tylko chodzi o to, że my się nastawiamy, tak, na, ten, na tą podróż, jesteśmy już stęsknieni, chcemy i nagle się okazuje, że znowu się nie udało, tak? Więc ja już teraz mówię, postanowiłam tak działać, że y, jeżeli ktoś jest zainteresowany, dzwoni do mnie, ja mówię mniej więcej, jakie są plany mojego biura turystycznego, mojej działalności, natomiast sytuacja jest taka, że y, proszę o to, żeby się wpisać na listę, żeby mi napisać, że jestem zainteresowany, zainteresowana, natomiast to, co się wydarzy finalnie, na to musimy jeszcze troszeczkę poczekać. Ale mówię, mam ogromną nadzieję, że y, głównie tak naprawdę dla osób zaszczepionych, tak, no tutaj jedni chcą, drudzy nie chcą, ale no prawdopodobnie tak będzie, że te osoby zaszczepione jednak będą miały większą swobodę, ale też myślę, że większość, że dużo państw się też otworzy dla oczywiście osób niezaszczepionych, ale trzeba będzie test wykonać, będzie to wszystko możliwe, tak? Tylko mówię, to trzeba po prostu na to czekać. I mówię, czasami może się wydawać Wam, oglądając czy słuchając, oglądając no, telewizję, tak, czy czytając jakieś informacje na portalach internetowych, że tak jakby już to wszystko działało, tak? No nie jest tak do końca. Oczywiście są już reklamy, że turystyka wraca. No wraca. U nas w Polsce jest już o wiele swobodniej, tak? My, słuchajcie, my jesteśmy tak naprawdę jednym z niewielu krajów, gdzie nie musimy nosić maseczek, tak? Ale są kraje, prawie w większości, że maseczki trzeba nosić. Jest trzydzieści trzydzieści pięć stopni, a wszędzie trzeba nosić maseczkę. Także też tutaj mówię, dbając o komfort y, wasz i mój też, y, o tą odpowiedzialność, tak, żeby już nie było takiej dużej odpowiedzialności związanej właśnie z decyzjami odnośnie koronawirusa. Ja po prostu jeszcze czekam. Ale widzicie, dużo się już dzieje, tak? Bo mówię, są wyjazdy po Polsce, będzie Islandia, będzie Katalonia prawdopodobnie, będzie Sycylia dwa razy, będzie Gozo, także ta Rosja jeszcze tak bardzo bym, bardzo bym chciała, bo tam mówię, są przefantastyczne te grupy na Rosję, więc też mam nadzieję, że Rosja się uda, także coś się zaczyna dziać, tak? Ale mówię, ostrożnie, trzeba sprawdzać, my mówię, my na bieżąco sprawdzamy informacje z kraju i ze świata odnośnie koronawirusa i jak tylko będzie możliwość, żebyśmy organizowali, to ja na pewno Was o tym poinformuję. Także dziękuję Wam serdecznie. Mam nadzieję, że już niedługo wrócimy do wspólnych podróży. Życzę Wam miłego weekendu i po prostu pięknej pogody, tak? Bo dzisiaj jest bardzo ładnie. Mam nadzieję, że weekend też będzie bardzo ładny. No i przepięknych podróży, które mam nadzieję niedługo <clears throat> będziemy mogli realizować. Do zobaczenia, do usłyszenia.